Mamy bardzo niebezpieczną scenę. Będziemy latali dronem na basenie. No, także zobaczymy, jak to wyjdzie, ale jest ryzyko, że jak woda dostanie się pod śmigiełko, to będzie plum. Dzień dobry, witam w nowym odcinku. Dziś znajdujemy się w Świebodzinie. I co robimy?
Dokładnie. Nagrywamy dzisiaj realizację na basenie, także
Jest gorąco, jest gorąco, no nie?
duszno, no.
Tak, no, musimy się uwijać. Dzieciaki co prawda są ekstra przygotowane, ale też jak to dzieci są trochę niecierpliwe, nie? I mamy z tym, no, taki mały pośpiech. Ale spokojnie, wszystko powolutku zrobimy, bo jesteśmy najlepszą ekipą na świecie.
Tak jest, trzymajcie kciuki i będzie fajnie.
Robota zaczyna się od jedzenia.
Trzeba się zasilić przed treningiem. Pyszne kanapeczki.
Marzyłem o tym, żeby zjeść o 7:45 kanapkę pod basenem miejskim w Świebodzinie. Dzięki, Beata.
Dzisiaj pomagam w targaniu sprzętu i cóż, no i zobaczę, jak wygląda realizacja zdjęć na takim obiekcie jak dzisiaj, czyli na basenie, bo jestem bardzo ciekaw.
Tylko sobie jeszcze i tak ustawię wszystko.
Jest to dla mnie nie tylko trening fizyczny, ale także trening umysłu i serca.
Dobra, robimy próbę z zapisem, zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, uwaga, kamera w zapisie, akcja. Dobra, uwaga, panowie, nakrętka, kamera w zapisie, nakręcamy się, idziemy, Michał, akcja, wychodzicie i ogień! Teraz ogień, o właśnie, dawaj, gaz, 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 idziecie. Dobrze, i uwaga, teraz dalej, kontynuacja, kontynuacja. Dobrze.
Dobra, stop, stop, stop.
Stop. Dobra, super, mamy. Dobra, stop. Okej.
Standardowo, jak na takich planach bywa, nie ma w ogóle czasu i odcinek tym razem może wyjdzie 5-minutowy. No jesteśmy tutaj tylko we trójkę, jeżeli chodzi o ekipę, więc nie za dużo osób, no ale wydaje mi się, że działamy dosyć sprawnie. Chciałbym zaznaczyć, że basen w Świebodzinie nazywa się Świewoda. Ja myślałem, że basen nazywa się Świeboda od Świebodzina, ale basen nazywa się Świewoda od Świebodzina i prawdopodobnie wody. Także no, bardzo kreatywnie i ciekawie. Jestem miło zaskoczony tym miejscem i bardzo mi się podoba. Za chwileczkę rozpoczniemy ujęcia przygotowywania się ekipy do pływania, czyli najpierw musi być co? Rozgrzewka. No a jak rozgrzewka, no to wiadomo, że musi być trener, trenerka i jakieś inne czynności. A jakie to będą czynności? No, zaraz zobaczymy.
Trener pływania Sławomir Jaworski. Znajdujemy się na basenie miejskim Świeboda w Świebodzinie. Pozdrawiamy całą brać pływacką i wszystkich sympatyków pływania.
Do tej pory nasze największe sukcesy to medal brązowy Mistrzostw Polski Seniorów, wiele medali młodzieżowych Mistrzostw Polski. Przed nami, myślę, przyszłość.
Na pewno. Hubert, no chłopie!
Zbiórka! Na linii zbiórka do najmniejszego, do najwyższego!
Dobrze, że wziąłem okulary, słuchajcie, tutaj z Fresnela dwie lampy tak mi dają po oczach, że po prostu jak słoneczny dzień lipcowy. Także tak można pracować, basenik, cieplutko. Tu mistrz, operator DP.
Te wody muszą schować tam bardzo za numerek.
Co muszą zrobić?
Za czwórkę niech te wody schowają. Pojedzony, popity, nic nie zrobione. No, może być. Takie dni lubię.
Jest na wypasie, jesteście w Świebodzinie, w najlepszym basenie ever. Jest najlepsza ekipa ever, jest super, świetnie się bawimy i widzimy się na olimpiadzie.
Muszę nauczyć się pływać. Jak widzicie, nikt nie chce wziąć mnie pod swoje skrzydło. Jakiś jestem lewy. Mamy bardzo niebezpieczną scenę. Będziemy latali dronem na basenie. No, także zobaczymy, jak to wyjdzie, ale jest ryzyko, że jak woda dostanie się pod śmigiełko, to będzie plum.
Dzisiaj kręciliśmy filmik z naszymi wychowankami, którzy na co dzień uczestniczą w treningach tutaj na basenie, a także ścigają się na zawodach.
Wiem, że mam swoich kolegów i koleżanki, którzy są ze mną.
Daje mi to radość i spełnienie, których nie znajduję nigdzie indziej.